Witajcie, z tej strony Radek Kedzierski z Oristyl Akademii. Ostatnio mówiłem na temat podjęcia decyzji i wyznaczenia sobie celów, konkretnych celów, które chcemy osiągnąć. Na przykład osiągnięcie poziomu 16%, poziomu menedżera w firmie Oriflame w ciągu 3 miesięcy, tak? Podjęliśmy decyzję i co dalej. Wyznaczyliśmy sobie cel i co dalej. Oczywiście, żeby dany cel osiągnąć, musimy podjąć działanie. Musimy zacząć rozmawiać z ludźmi, bo biznes MLM jest to właśnie biznes rozmawiania z ludźmi, budowania relacji, ocieplania relacji. Mówi się, że aby osiągnąć sukces, powinniśmy rozmawiać minimum z 2, 3 osobami dziennie, niekoniecznie od razu na temat biznesu. Nawet nie jest to wskazane. Najlepiej z tymi 2 czy 3 osobami najpierw się zaprzyjaźnić, zadawać jej pytania otwarte, pozwolić tej danej osobie się wygadać. Naszym zadaniem jest zebranie jak największej ilości informacji po to, aby poznać problem danej osoby, żebyśmy mogli na ten problem odpowiedzieć, pokazując naszą firmę, tak? Prezentując naszą firmę i tłumacząc, w jaki sposób dołączenie do naszej firmy dany problem może pomóc rozwiązać i poprawić na przykład standard życia danej osoby. Standardowo w Oriflame na początku budujemy listę kontaktów na kartce, wypisujemy wszystkich znajomych, których mamy, ale ja dzisiaj chciałem Wam opowiedzieć o takiej metodzie alternatywnej, którą można robić kompletnie internetowo. Każdy z nas ma Facebooka, każdy z nas ma Messengera, chyba w tym momencie nawet częściej korzysta się z Messengera niż z SMS-ów. Dlaczego tego nie wykorzystać w naszych działaniach biznesowych? Słuchajcie, mamy 100, 200, 300 czy nawet więcej osób, znajomych na Facebooku. Z każdą z tych osób możemy porozmawiać na Messengerze z 2, 3 osobami codziennie, czyli po kilku dniach czy kilkunastu, kilkudziesięciu dniach rozmawiamy z kilkuset osobami albo nawet więcej. Co dalej? Tak jak już powiedziałem wcześniej, staramy się jak najwięcej na temat tej osoby, z którą rozmawiamy, dowiedzieć. Zadajemy pytania otwarte. To nagranie, ten live ma tytuł Rozmowa kluczem do sukcesu. Słuchajcie, ja przygotowałem taki krótki poradnik PDF, który oczywiście umieszczę pod tym nagraniem, będziecie mogli go sobie pobrać. I tutaj jest przygotowany przygotowany zestaw pytań, jakie możecie zadać osobie, z którą rozmawiacie, aby ocieplić z nią relację. Tak? A następnie, gdy już ocieplimy relację, żeby zaprosić daną osobę żeby zapoznała się z naszą firmą, tak? Żeby zapoznała się z możliwościami, jakie są w naszej firmie. I tutaj mamy na przykład pytania biznesowe, czym się zajmujesz na co dzień, na czym polega Twoja praca, jak długo się tym zajmujesz, czy podoba Ci się to, co robisz. To są przykładowe pytania biznesowe. Naszym zadaniem jest zbudowanie takiego raportu na temat danej osoby, żebyśmy jak najwięcej na jej temat się dowiedzieli. Drugi dział to pytania o rodzinę. Jak duża jest Twoja rodzina, czy masz dzieci, w jakim są wieku, jak długo jesteś zamężna czy żonaty. Na koniec możemy przejść do pytań o hobby. Słuchajcie, wszystko, tak jak już powiedziałem, opiera się na zasadzie budowania relacji. Błędem będzie, jeśli masowo będziemy wysyłać ludziom, naszym znajomym, linki do prezentacji możliwości Oriflame. Na przykład, słuchaj, obejrzyj sobie prezentację, dołączyłem do Oriflame, może Ci się spodoba, przyłącz się do mojej grupy. Możecie być pewni, że w takim przypadku 99,9% osób Wam odmówi i nie będzie chciało z Wami współpracować. Dlatego bardzo ważne jest to, żeby najpierw z daną osobą nawiązać jak najbliższą relację, żeby o danej osobie dowiedzieć się jak najwięcej, szczególnie o tym na temat tego, gdzie pracuje, czym się zajmuje i czy ta praca jej się podoba. Tak, bo jeżeli ta praca jej się nie podoba, no to mamy dla tej osoby od razu jakąś alternatywę. Na koniec na przykład pytamy, jeżeli na przykład w toku rozmowy dana osoba nie zapyta, czym my się zajmujemy, to możemy zapytać wprost, czy interesuje Cię to, czym ja się zajmuję na co dzień. Jeżeli ta osoba odpowie, że tak, no to możemy jej powiedzieć, wspomnieć na temat Oriflame'u, że dołączyliśmy do takiej firmy kosmetycznej oraz wellnessowej, ale też nie opowiadamy szczegółów od razu, no bo trudno jest na Messengerze opowiedzieć o wszystkim, tylko proponujemy danej osobie, czy słuchaj, czy chcesz obejrzeć prezentację, tak, prezentację mojej firmy, dowiesz się tam szczegółów na temat tego, co ja robię i jaki jest mój standard życia.
W 80-90% przypadków dana osoba będzie chciała taką prezentację obejrzeć. Jeżeli ona wyrazi na to zgodę, to od razu umawiamy się na przykład następny dzień, na konkretną godzinę, aby na temat tej prezentacji porozmawiać. Jest to bardzo ważne, bo jeżeli danej osobie tylko damy jakiś link i będziemy liczyć na to, że ona daną prezentację obejrzy, to prawdopodobnie nie obejrzy. Ale jeżeli od razu umówimy się na konkretny dzień i konkretną godzinę, na przykład jutro o 16 czy 17, że my na temat tej prezentacji i na temat tego, co ja robię, porozmawiamy, to taka osoba będzie bardziej skłonna tę prezentację obejrzeć. A tutaj jeszcze zamieściłem taką dodatkową wskazówkę, która na pewno pomoże w naszych działaniach. Zanim rozpoczniemy z kimkolwiek jakąkolwiek prezentację na Facebooku, warto z tą osobą zapoznać się w taki sposób, że przeglądamy jej profil. Tak, przeglądamy jej profil, jakie zdjęcia umieszcza, gdzie przebywa, gdzie podróżuje. Możemy jakiś komentarz napisać. Staramy się już na początku, przed rozpoczęciem konwersacji z tą osobą, nawiązać z nią ocieplić relacje po prostu. Wtedy nam to pomoże podczas późniejszego kontaktu. Ten poradnik, który ja mam tutaj teraz przed sobą, za chwilę umieszczę pod nagraniem. Też będzie w tym poradniku link do prezentacji wideo, prezentacji możliwości firmy, dlaczego Oriflame. Tę prezentację oczywiście będziecie mogli wykorzystać w Waszych działaniach, przesyłać ją innym osobom. Mam nadzieję, że ta wiedza, ta prezentacja, ten PDF będzie dla Was pomocny i będziecie mogli w ten sposób dużo skuteczniej działać. Na ten moment to już wszystko. Pozdrawiam Was serdecznie. Komentujcie, pytajcie, piszcie do mnie wiadomości prywatne, jeżeli macie jakieś pytania dodatkowe i do usłyszenia wkrótce. Cześć.